Hello, hello! Witajcie ludzie, z tej strony MrTransmetal 666 znowu nadaje. Chciałem wam dzisiaj przedstawić, można powiedzieć, że kolejny raz przedstawić figurkę ze świata Marvela oczywiście. Niepowstrzymanego, potężnego, niezniszczalnego Juggernauta, seria szósta. Po naszemu mówiono na niego Taran albo Kolos, albo Niepowstrzymany. Słuchajcie, ta recenzja tej figurki była kiedyś tam wcześniej na początku na moim kanale, ale niestety ją usunąłem, choćby z tego względu, że coś się zepsuło. Coś z moim filmem się podziało, nie wiem co, bardzo rzadko to praktycznie jest możliwe z tego, co rozmawiałem z ludźmi, ale nieważne. Postanowiłem, że zrobię ją jeszcze raz. Tam było ciemno, było trochę gorsze światło i no nie wiem, po prostu mówiąc szczerze, to nawet nie podobała mi się zbytnio ta wideorecenzja. Dlatego postanowiłem zrobić to jeszcze raz. Lepiej, mam nadzieję. Słuchajcie, co można powiedzieć w skrócie na temat tej postaci. Wcześniej tam w kilka recenzji wcześniej był też Juggernaut, X-Men Juggernaut, tak samo przedstawiany, ale tu już jest inna baza, ponieważ ten Juggernaut jest zdecydowanie większy, ogromny, moim zdaniem bardziej bogaty w detale, chociaż tamten też wcale nie był najgorszy, ale dzisiaj na tapecie mamy tego, więc będę się starał tutaj przedstawiać go w samych superlatywach. Ogólnie do czego zmierzam? Juggernaut, jak już mówiłem, Moloch, o właśnie, brakowało mi tego słowa, Moloch, jest niepowstrzymany, chociażby dlatego, że jak patrzyłem tak dokładnie w historię, chociaż różnie tutaj jest opisywane, że ma jakiś tam magiczny kamień, jak on ten kamień ma przy sobie, to po prostu jest niepowstrzymany i w ogóle no nic, żadna siła na świecie nie jest w stanie po prostu go powstrzymać. Nawet sam niesamowity Hulk, pamiętam, chyba była taka walka, no to nieźle nakopał mu do dupy. Znaczy Hulk Juggernautowi też, ale był problem. Później no niestety zdjął mu hełm, bo ponoć właśnie jedyną taką, można powiedzieć, no jedyną rzeczą, która jest w stanie powstrzymać Molocha, jest właśnie ściągnięcie mu tego hełmu. I tak X-Meni radzili sobie z Molochem, po prostu ściągali mu hełm, Xavier mu tam mieszał w głowie, rozumiecie, tam gotował mu piąte klepki i tak dalej, i tak dalej. No i dlatego on padał na ziemię i tak można było powiedzmy, no jedyny chyba sposób na to, żeby powstrzymać Juggernauta, czyli generalnie jak on się już rozpędził, to nie mógł się zatrzymać. Nic nie było w stanie go zatrzymać. Nazwisko jego to jest... Słuchajcie, gdzieś tam na Avalonie wyczytałem, że to jest Cain Marko. Ja. Dokładnie. No i tak wiadomo, to jest świat Marvela, czyli generalnie w X-Menach się tam z nimi miał parę potyczek.
Jego moc, tak jak mówiłem, niepowstrzymany i ma niesamowitą siłę i niesamowitą niezniszczalność. Może nie jeść, może nie pić, może nie używać seksu, <laughs> może go nie zażywać, nie uprawiać i ze względu na to, że ten kamień właśnie daje mu taką moc, jest niepowstrzymany. I tak jak mówiłem, jedyną rzeczą, która jest w stanie go powstrzymać, to jest właśnie ściągnięcie hełmu z głowy. On wtedy staje się bardziej bezbronny lub ewentualnie jakaś tam tutaj piszą, pisali przynajmniej, że jakaś potężna siła, bo ten kamień też jest dosłownie magiczny. Słuchajcie, dla porównania mam tutaj MHM z Hulk. Spójrzcie, równie ogromny, prawda, niesamowity Hulk. Troszkę przerobiony z aborygenów, no i to jest Moloch Juggernaut. No widzicie, Juggernaut w ogóle przecież nawet patrząc tutaj, Hulk też ma niezłe muły, ale spójrzcie, no tutaj Juggernaut jednak bije go na głowie, ręka sama i w ogóle tak dalej. Bardzo podobna struktura, słuchajcie, ale no niestety Juggernaut jest większy. Spójrzcie na samą tutaj klatkę piersiową, Boże, klatkę piersiową na plecy. Ten jest mięsisty, ten jest bardziej, no ten jest już po prostu no sterydy na maksa, dosłownie. Słuchajcie, no masakra, masakra, no świetne starcie, dziś widziałem go w komiksie, ciężko miał Hulk, ale se z nim poradził, bo ktoś mu pomógł. Ale Moloch potem uciekł i po prostu jeszcze tam, że tak powiem, w komiksie przynajmniej tak było, że tam krzyczał, że zemsta jeszcze będzie jego, że niesamowitego Hulka położy na ziemię i już prawie go położył, ale mu przeszkodzili itd. Itp. Także słuchajcie, no naprawdę niesamowita sprawa. Co jest ciekawe akurat w tym naszym Molochu, będę mówił Moloch albo Juggernaut, zależy co mi ślina przyniesie. Hełm, czyli to jest ta nieodzowna rzecz, pięta achillesowa naszego Molocha. Zbroja, widać tutaj wspaniałe, świetne detale. Bardzo mnie ciekawi, po co, po jaką cholerę mu te takie chyba były metalowe albo z jakiegoś materiału podobnego przynajmniej do metalu te obroże takie no tutaj na mule na dole, na nadgarstku i w ogóle tutaj na samej ręce. To akurat wygląda mi jak kastet. Może dodatkowo to miało jakoś stymulować jakąś siłę. Kto wie. Tu też ciekawy taki pas, buty, gumioki typowe, naprawdę takie wielkie. No zresztą jak sam jest wielki, to i nogę musiał mieć wielką. Od razu jak to jesteśmy, figurka 2000, słuchajcie, czwarty rok, oczywiście od Toybiz. Fajna sprawa. Detale widać, że żyły mu wychodzą, także sterydy wyłażą mu na wierzch. <laughs> Myślę, że to było po to, żeby po prostu mu muły nie rozwaliły go. <laughs> I to jest wszystko od brania sterydów. Tutaj patrząc z przodu, klatka piersiowa też naprawdę potężna i ogromna. Sutki widać, nie wiem po co, no ale niech będą. I teraz tak, punkty artykulacji pokażę Wam. Bardzo są ciekawe. Tutaj, o, spójrzcie, tu jest jeszcze ciekawa rzecz. Cały ten bark, włącznie tutaj z dolną częścią, Też pracuje. Trochę to takie dziwne jest, no, poszerzają się mu z tyłu jeszcze plecy, no spójrzcie. No ale jest, także okej, nie będę tutaj tego jakoś zbytnio potępiał. Co dalej? No, tak, łokciowy już niestety niezbyt mocno chodzi, tu widać ewidentnie uwydatnione są te jego żyły. No, fajnie to wygląda. Tu nadgarstek się kręci łapami i nad samym nadgarstkiem tutaj już też rusza przegubie. Palce też ciekawe, spójrzcie, dodatkowo można powiedzieć, że są takie z detalami, widać paznokcie uwydatnione, zmięta skóra tutaj na palcach, czyli tak jak tu z reguły u człowieka jest, także to też ciekawy bajer, jak ktoś to zwróci na to uwagę, to też cieszy. Lecimy dalej. Tu spójrzcie, no Juggernaut może się kręcić wokół własnej osi i to jest ciekawe. Do przodu, na dół, w bok, tutaj widać to taki ciekawy, ciekawy system. Nie wiem dlaczego tak ktoś go wymyślił, no ale jak już jest, to niech będzie. Jakoś niezbyt mi to przypadło do gustu, ale może być, no jakoś tam strasznie nie wadzi. Lecimy dalej. Nogi, biodra i tak dalej, punkty artykulacji, kulkowe stawy, więc prawie no, szpagat Juggy jest w stanie zrobić. Do tego mamy tutaj ruch w tym, podwójny staw kolanowy, ale no, niestety no, niewiele się zda, bo tutaj po prostu te umieśnione nogi przeszkadzają mu. Dodatkowo też tutaj widać szczegóły na rękach, przepraszam, na nogach. Spodnie się naciągają i ogromne muły. No i tak mówiłem, wielkie gumioki. Noga jeszcze zasuwa tutaj w pionie, poziomie, palce są też ruchome, sama kostka też się rusza. Także no słuchajcie, artykulacje są dość, dość znaczne. I słuchajcie, no nie zapomniałem o najważniejszym. Jak mu się da ściągnąć ten, spójrzcie, jaki jestem przystojny, jakie ma piękne zęby. Dobry dentysta, niebieskie oczy, fala zaczesana na tył, brązowe włosy. I tu też jeszcze widać, spójrzcie, detale, typowa właśnie uwydatniona klatka piersiowa, góra, taką potężnie jest po prostu zbudowany. Plus też jeszcze detale, jakieś żyły mu tutaj wychodzą z boku. Nie wiem, czy to widzicie. Cholera, to chyba mam za jaskrawe światło, żeby to zobaczyć, ale może to jesteście w stanie wyłapać. Są tutaj takie właśnie żyłki i one mają taki kolor dziwny, ale cholera, nie wiem, czy zobaczycie. Za bardzo jaskrawe światło, może spróbuję troszkę dać mniej. O, widzicie? Teraz jesteście w stanie to zobaczyć. Także słuchajcie, mówię krótko, zwięźle i na temat. Bardzo, bardzo fajna figurka. Jest jeszcze Marvel Select Juggernaut. Mam go niestety, ale nie na mieszkaniu. Bo to jest tylko połowa mojej kolekcji, można powiedzieć, tu tutaj jest. I pokażę wkrótce, bo tam fani prosili o to, żeby pokazać, co mam, więc pokażę, ale tylko to, co mam ogólnie na mieszkaniu, bo z domu jeszcze wszystkiego nie wywiozłem, bo poza tym, kurde, no nie zmieści się to wszystko.
Podsumowując, bardzo zaje fajna figurka. Mówię, jeżeli ktoś ma ochotę, to Marvel Select na pewno, ale Marvel Legends seria 6 Juggernaut musicie mieć, bo to jest po prostu wypieprzony w kosmos normalnie. Może nie bohater, ale figurka na pewno zdecydowanie warta swojej ceny, bo tania nie jest, może uda się komuś tanio kupić, widziałem na eBayu, czasami są fajne ceny i na Allegro też raz się pojawił i cena była, powiem szczerze, naprawdę przystępna, także szukać, patrzeć i kupować. To tyle. Trzymajcie się na razie. Pozdrawiam wszystkich fanów i fanki. Nara, miłej niedzieli.